Około pół roku temu miałem okazję testować dla Was na łamach kanału x-kom klawiaturę K95 XT od Corsaira, czyli następczynię legendarnego już modelu premium tej marki. Dzisiaj natomiast mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że K95 XT przy spotkaniu z kasetką RGB no to jest powiedzmy średnia półka. Zapraszamy do oglądania recenzji, w której przyjrzymy się klawiaturze za bagatela 1100 zł. Ruszajmy. Zacznijmy od tego, co padło we wstępie. 1100 zł za klawiaturę mechaniczną bądź optyczną, bo Corsair wraz z K100 wchodzi także w ten segment. To bardzo wysoka cena, wręcz zaporowa i śmiem twierdzić, że znajdą się wśród Was może 2-3 osoby rzeczywiście zainteresowane zakupem tego produktu z marszu. Jednocześnie przy takiej kwocie po pierwsze oczekiwania są bardzo wysokie, a po drugie rzeczywiście w wielu kwestiach Corsair popracował nad tym, co w poprzednich modelach uważałem za rzeczy konieczne do poprawienia. Efekt zobaczcie sami. Klawiatura przychodzi do nas w sporym kartonie z kilkoma akcesoriami, przede wszystkim dodatkowe przyciski o charakterystycznej strukturze i profilu, keycap puller, papierologia, no i podpórka pod nadgarstki. Finalizuje to ona, duża, ale z grubsza na pierwszy rzut oka przypominająca K95 klawiatura. Diabeł jednak tkwi w szczegółach. Corsair konsekwentnie trzyma się designu i każda kolejna klawiatura utrzymana jest w identycznej kolorystyce oraz stylu. W tym wypadku jest to czarna szczotkowana płytka z metalu rozpościerająca się dookoła klawiszy z bardzo charakterystycznym przetłoczeniem w górnej belce. Nie sposób pomylić tego urządzenia z czymś od konkurencji. Pewnym wyróżnikiem pozostaje intrygująca rolka czy też gałka po lewej stronie, błyszczący czarny panel w centrum i odrobina błyszczącego plastiku po bokach uzupełnionego podświetleniem strefowym RGB. Generalnie, co też trzeba zaznaczyć, K100 jest sporą, pełnowymiarową propozycją ubogaconą o kilka dodatkowych przycisków G na lewej krawędzi. Waga też słuszna, bo sięga 1350 gramów, co z kolei przekłada się na solidność wykonania. Rzeczywiście klawiatura sama w sobie nie pracuje, tworzywa są grube, pod spodem zadbano o odpowiednią stabilizację oraz dwie stopki regulujące nachylenie wraz z kanałami do przeprowadzenia przewodów. No i jeszcze finalizując wykonanie mamy tą podpórkę pod nadgarstki, która uległa ewolucji i to zauważalnej. Do tej pory Corsair rzeczywiście nie mógł pochwalić się najlepszymi podpórkami pod nadgarstki. Moim zdaniem był to element najgorzej wykonany, patrząc nawet na te najdroższe klawiatury. Ale tutaj się to zmienia. Spójrzcie, mówimy o dosyć grubej podpórce, która nie ugina się jakoś przesadnie. Do tego mocowana w końcu na magnesy, umieszczone na takich gumkach. No i jeszcze sama powierzchnia. Miękka, wypełnienie, a całość pokryta gumą, która moim zdaniem powinna znieść nawet długie miesiące użytkowania i nie powinny pojawiać się żadne przetarcia, a przynajmniej takie odnoszę wrażenie. Są jeszcze rzeczy, na które muszę w ramach szczerości trochę pogrymasić. Po pierwsze przewód. Ze względu na obecny z tyłu port USB pass-through kończą go dwie wtyczki USB.
Niestety jednocześnie przeważa to o jego grubości, jest on bardzo sztywny, opleciony i stosunkowo trudno układa się na biurku. Dalej jest rolka, ta po lewej stronie. Ma bardzo przyjemny w odczuciach klik, ale jednocześnie pojawia się poczucie przycierania, takiego delikatnego. O jej funkcjach natomiast później. Finalnie chciałbym wtrącić jeszcze 3 grosze odnośnie przycisków multimedialnych. Ludzka ciekawość spowodowała, że postanowiłem zajrzeć do ich wnętrza. Efekt jest taki, że natrafiłem na cieniutkie plastikowe mocowanie, które połamałem. Niestety przycisk działa, ale w tym momencie wypada. Powinienem więc tutaj wtrącić taką typową frazę: zrobiłem to po to, abyście wy nie musieli, ale prawda jest taka, że rzeczywiście wewnątrz znajdują się 4 membrany i znam producenta na R, który w kontekście mocowania właśnie takich hybrydowych klików ma znacznie solidniejsze rozwiązanie. Tutaj zwyczajnie poleciało po jednej próbie wyciągnięcia. Wróćmy jednak do kwestii istotnych. K100 to oczywiście nakładki PBT, przy okazji na co zwróciłem uwagę, momentalnie znika z nich ogromna, rozlazła czcionka. Tutaj pojawiają się już bardziej zbite, eleganckie, chociaż nadal dosyć spore znaki. Estetyka, no zdecydowanie na plus w tej materii. Jak z kolei przystało na PBT, bardzo grube, wręcz pancerne keycapy, nie ulegają przetarciu i nawet długo po zakupie będą wyglądać jak nowe, będzie trzeba je po prostu przetrzeć raz na jakiś czas szmatką i to wszystko. Tuż pod spodem rozpościera się podświetlenie RGB, rzekomo mamy tutaj ponad 40 stref podświetlenia i o ile waszym ulubionym zajęciem jest zabawa tymi wszystkimi świecidełkami, to wydaje mi się, że Corsair w tej kwestii walczy o miano dominanta wśród producentów mainstreamowych. Aczkolwiek skoro już mówimy o podświetleniu, na uwagę zasługuje ten błyszczący element w centrum. Szczerze mówiąc, liczyłem na to, że przed moimi oczami rozbłyśnie implementacja urządzenia iCUE Nexus, czyli takiego ekranu, który nie tak dawno Corsair wprowadził na rynek jako odrębne akcesorium. Niestety muszę Was zmartwić, to po prostu czarny zbierający odciski palców jak diabli element, w którym ukryto logo marki, no i kilka diodek informujących. Jest zatem estetycznie, to prawda, ale pozostaje niedosyt, szczególnie w tej cenie. Patrząc natomiast z innej strony, K100 i tak upakowane jest masą różnego rodzaju możliwości, a dodatkowym ich ujściem pozostaje właśnie ta gałka po lewej. My z kolei całością zarządzamy z pozycji oprogramowania iCUE. Rzeczywiście spektrum możliwości jest tutaj spore. Poza takimi standardowymi jak makra czy skróty pojawia się opcja zarządzania podświetleniem, zapisywaniem profili na pamięci wbudowanej czy blokada konkretnych skrótów jak Alt-Tab czy Alt-F4. Typowo gamingowe opcje. Więcej ciekawych rzeczy widnieje w kontrolerze gałki, od zmiany jasności podświetlenia po przewijanie utworu co kilkanaście sekund, aż po zmianę aplikacji czy zoomowanie. W dużej mierze są to opcje, które mają nam umożliwić rezygnację z wykonywania skrótów. Część z nich przy okazji działa raz lepiej, raz gorzej i myślę, że zagospodarowanie tej rolki zostało poniekąd oddane do dyspozycji użytkowników. Mi z pewnością przypadło do gustu przewijanie timeline'u w Premiere Pro czy DaVinci Resolve, a poza tym zoomowanie w Photoshopie. Z czasem stało się to poniekąd dla mnie optymalnym użyciem właśnie tego kółka i być może za jakiś czas właśnie tutaj doszukiwałbym się bardziej produktywnych feature'ów, nazwijmy to. Jednocześnie, jeżeli macie oprogramowanie od Elgato, pojawia się kolejna opcja. Przyciski od G1 do G6 można zapisać niczym standardowego Stream Decka, a Okienko na waszym monitorze wyświetli przyporządkowane opcje. Jest to mega sprawa, jeżeli ktoś chce zapewnić sobie klawiaturę z wbudowanym Stream Deckiem, proszę bardzo, K100 to umożliwia, chociaż wypada podkreślić, że podobne opcje znajdziecie w tańszych urządzeniach od Corsair z przyciskami G. Corsair K100 występuje w tym momencie z dwoma rodzajami przełączników. Pierwszym jest MX Cherry Speed, natomiast drugim i moim zdaniem tym najlepszym wyborem pozostaje OPX, czyli optyczny przełącznik od Corsaira, z którym obcowało mi się naprawdę bardzo przyjemnie. Jest szybki, liniowy, fajnie się z niego korzysta, jego praca jest gładka, sprawia mnóstwo satysfakcji. Poza tym specyfikacja także jest na plus. 1 mm punktu aktywacji, 45 gramów nacisku, no i do tego 150 milionów kliknięć, jeżeli chodzi o deklarowaną żywotność. Do tego wszystkiego, jeżeli już mówimy o liczbach, warto dorzucić próbkowanie. Ono wynosi 4000 Hz, natomiast prywatnie nie spostrzegłem żadnej różnicy. A o ogólnych wrażeniach z pisania, z grania powiem Wam za chwilę, bo w tym momencie przejdźmy do kącika odsłuchowego. Posłuchajcie, jak te przełączniki brzmią. Co do wrażeń, po pierwsze, jak sami słyszeliście, klawiatura jest dosyć głośna mimo linearności. To trzeba odnotować i w kwestii wyciszania pokusiłbym się o gumki, jeżeli zajdzie taka potrzeba. Jednocześnie praca jest bardzo równomierna i tak jak wspomniałem już wcześniej, gładka. Faktycznie na tych klawiszach pracuje się bardzo przyjemnie i jako ogólnie fan szybkości działania optyków muszę przyznać, Corsair odwalił autorskim rozwiązaniem kawał dobrej roboty. Uważam właśnie, że tą klawiaturę jeżeli już brać, to tylko na optykach, bo jeżeli płacić, to za coś, co daje realną przewagę pod względem przykładowo czasu reakcji. Muśnięcie wystarczy, aby zarejestrować sygnał. Kolejna rzecz, wygoda. Nowa podpórka pod nadgarstki bardzo przypadła mi do gustu i mocowanie też nie jest na zatrzaski, więc w łatwy sposób można całość zdemontować. Generalnie podczas grania K100 sprawia mi mnóstwo frajdy, jest stabilna, chociaż jednocześnie trochę duża i to trzeba mieć na uwadze. Przy okazji bardziej profesjonalnych zastosowań też jest nieźle i pewnie znajdzie ta klawiatura swoich odbiorców. Jak mówię, w Photoshopie opcja zoom spoko, horyzontalne przewijanie w Premiere Pro czy Resolve też jak najbardziej na plus. Do sterowania multimediami, no cóż, mamy oddzielny panel obok, on działa dobrze, więc tutaj rolka specjalnie się nie przydaje. Swoją drogą właśnie te opcje streamingowe. W ostatnim czasie rzeczywiście trochę więcej streamuję, I być może dodatkowe przyciski w formie Elgato Stream Decka to żadna rewolucja, przypisana wyłącznie do kasetki, ale doceniam fakt, że tutaj także jest ona obecna, bo kilka scen czy cokolwiek innego można sobie zapisać bezpośrednio na klawiaturze, więc małego Stream Decka macie w formie wirtualnej pod ręką. No i tym akcentem chyba pora przejść do werdyktu. Przechodząc do podsumowania, chciałbym zacząć od tego, że im produkt jest droższy, tym bardziej poszukujemy w nim tego statusu doskonałości, ale jednocześnie przychodzi również skrupulatność w sprawdzaniu pewnych rzeczy. No i z tego też wynika, że K100 klawiaturą doskonałą nie jest. Owszem, to potężne narzędzie, które myślę, że z czasem przy udziale fanów, którzy zdecydują się wydać 1100 zł na klawiaturę, rozwinie swój potencjał. Jest tutaj mnóstwo opcji, tego nie można odmówić. Przy okazji również wykonanie też niczego sobie, pomijając ten jeden przycisk, który postanowiłem z ciekawości wyciągnąć i jak się okazało, odkryłem dosyć liche zaczepy w przypadku panelu multimedialnego. Ale jeżeli ogólnie kupicie K100, to zdecydowanie się nie zawiedziecie, natomiast musicie mieć przede wszystkim jasność tego, co bierzecie, a poza tym również być poniekąd fanem marki, bo zdecydowanie takie urządzenia, takie high-endowe powiedzmy urządzenia są dedykowane właśnie do osób, które już siedzą w środowisku Corsaira i będą w pełni szczęśliwe ze wszystkich opcji, które tutaj otrzymają. Nie ukrywam, sam znalazłem tutaj kilka ciekawych możliwości związanych z wykorzystaniem rolki. Rzeczywiście w przypadku programów takich jak Photoshop, Premiere Pro, DaVinci Resolve jest to coś, co w jakiś sposób może uprzyjemnić pracę. Owszem, wiele rzeczy można równie dobrze obskoczyć skrótami, ale jeżeli mamy takie udogodnienie umiejscowione właśnie w pozycji gałki, wygodnej gałki, to czemu z niego nie korzystać i właśnie za takie rzeczy się dopłaca. I to tyle patrząc na kwestie testowe, natomiast prywatnie chętnie zobaczyłbym w tym miejscu błyszczącego plastiku umieszczonego w centrum Nexusa wbudowanego, który mógłby nam wyświetlić jakieś ciekawe statystyki, bądź też być pomocą w różnych zadaniach. No i wersja TKL. Wydaje mi się, że K100 w wersji TKL byłby naprawdę fajną klawiaturą, na którą zdecydowałoby się znacznie więcej osób, szczególnie patrząc na to, jaką popularnością cieszy się TKL w przypadku Apexa 7, Apexa Pro. To są klawiatury, o które rzeczywiście często pytacie, więc K100 TKL, czyli bez panelu numerycznego, moim zdaniem byłby strzałem w dziesiątkę. W tym momencie niestety dostajemy klawiaturę pełnowymiarową, która nie każdemu na blacie będzie idealnie leżała. I to wszystko w dzisiejszym materiale. Wy koniecznie dajcie znać, co sądzicie o K100 od Corsaira. Czy jest to klawiatura ciekawa, czy może jednak za droga, dla kogo waszym zdaniem została stworzona. Czekam na wasze opinie w komentarzach. Nie zapomnijcie również polubić tego filmu, jeżeli wam się spodobał, jeżeli był pomocny. No i subskrypcja wraz z dzwoneczkiem standardowo, żeby być z nami na bieżąco. Do usłyszenia. Cześć!